Zmutowałem się na Discordzie, nie?
Ta.
Dobra.
Store. Dobra, kupuję sobie nową latarkę.
Jak coś tu na ziemi leży jedna, nie wiem, gdzie jest druga.
To znaczy, to jest twoja. Ja zginąłem i straciłem swoją.
A, fair.
To kup teraz w sumie pro latarkę.
Możesz kupić lepsze latarki, te pro. One lepiej świecą i dłużej bateria starcza.
Tak? Czekaj. To jest jak? Pro flashlight, okej. Pro.
O, tak jest chyba w sumie lepiej.
Dobra, kupiłem.
Wiesz co jest najfajniejsze, ta gra ma jeszcze broń palną.
Właśnie widzę, że są jakieś zapgany boombox. <laughs> Kupiłem boomboxa.
O, no dawaj, dawaj. Ja lubię bardzo. Ja chcę. I want. I want boombox.
There was no ac. Co?
A?
Czekaj.
Nie no, kasa jest.
Jeszcze store. Nie, bardziej tak jakby źle napisał. O, nieważne. Coś musiałem zrobić literówkę.
Właśnie ogarnąłem, że mogę korzystać z terminala w tym samym czasie, kiedy ty z niego korzystasz.
Tak? A mi się wydawało, że ja nie mogę. Dobra, kupiłem boombox. Coś jeszcze chcemy? O, ty, cześć, straciłeś tę łopatę, czy...
Straciłem łopatę.
Dobra. Chcę być nowym łopatnikiem.
Dobra. To ja biorę latarkę.
Ewentualnie mogę kupić dwie. Dobra. Bierz latarkę, ja biorę łopatę.
Niektóre rzeczy możemy podnieść, niektórych nie. Weird. Dobra, to gdzie
A, bo
Dziwne.
lecimy?
wiesz co? Ja mam teorię dlaczego. Bo te itemy są użytkowe. I na przykład jak mamy sobie na statku w kosmosie, to byłoby dziwnie, jakbyś Mołotowa wysadził.
No ale latarki nie można podnieść, ani klucza.
<laughs>
A, guys, wiecie co? Chyba czas leci w kosmosie, ale zobaczcie, że teraz mamy jakby start game zamiast land.
No.
W sensie... Może wtedy timer rusza.
Dobra, polecieliśmy na Suranca.
<laughs> Śmiesznie jakby był jakiś event, żeby nas coś w kosmosie zaatakowało.
Ej, dosłownie...
I na tych kamerkach.
Stary, przez ten dźwięk pomyślałem o tym samym.
<laughs> Nie, ja ogólnie patrząc na te kamerki, bo jest ten podgląd.
Czy... Nie możemy? Zaraz, my już wylądowaliśmy?
Nie, czekaj, bo trzeba wystartować grę. Ja muszę to chyba zrobić jako host.
A, okej.
Dobra.
No okej, jesteśmy tutaj.
Kanion.
Ten mołotow jest coś warty. W ogóle on jest 10 warty, to tak.
Dycha. Lepsze to niż wysadzenie go sobie na mordzie.
O, hazard.
Fair.
To było im wyżej, tym gorzej, czy im niżej, tym gorzej?
Ale co gorzej?
Ale co?
Bo hazard level jest D teraz.
Nie wiem.
Ja tego w ogóle nie widzę.
Guys, poczekajmy na ten.
Dostawę z AliExpress.
No, tak.
Też nie widzę hazard level. Gdzie to jest?
Nie, to się pokazuje dosłownie chwilę po tym, jak wylądujemy.
Okej.
Nie, to
O, jest tutaj.
O!
O! O, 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 o.
Leci. Tu, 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 tu.
To ja biorę prolatarkę teraz, a ty łopatę.
O.
To ja biorę boomboxa.
O.
<laughs>
Figus. Dawaj mordę.
Ale też...
Ała! No ej, bo to jest...
Jebnąłem cię? Z takiego dystansu?
Chyba dobrze, że łopata ma zasięg.
Myślałem, że nie aż taki. Jebnąłem Figusa z odległości trzech łopat.
Dobra, chodźcie.
To nie... Ja przywołuję jakoś potworów albo coś?
Nie wiem.
Na razie go ustaw. Zostaw go tutaj.
Będziemy wajbować w trakcie drogi.
Tak.
Odłóż. O, jeśli zginiesz, stracisz boomboxa.
No dobra, przekonałeś mnie.
No właśnie. Chodź. Chodź to.
Chociaż bieganie po backroomsach z boomboxem jest śmieszne.
Jak będziemy kiedyś w jakiejś lokacji, w której będziemy się mega srali. Jak wy znajdujecie entrance? Bo ja nie widzę stąd nigdzie. Jak skanuję.
Na skanerze, jak jesteś...
No czuję.
Znaczy na czuja, a jak jesteś wystarczająco blisko, no to ci pokażę po prostu od razu.
A, no jak jesteś blisko, to tak, ale chodziło mi stąd.
O! Co to?
Jakieś ptaki.
Manti coś.
Ej, tutaj.
Czekaj, mamy jakieś te stwory.
Tutaj. A to są te. Szarańcze.
Tam jest main entrance, dobra. Ja bym spróbował drugą stroną.
Gdzie jest main entrance? A, tam.
Gdzieś w tamtą stronę.
Okej. Chodźmy tam po prostu.
To trzeba niż... No.
Żebyśmy potem drogę powrotną do statku znaleźli, bo to też może być...
Spokojnie, pamiętam.
A czy jak coś nas będzie gonić, to też będziesz pamiętał?
Tak.
No dobra.
Idziemy, patrz, od tego w ten.
Pokaż jeszcze raz.
Patrz. Idziemy od drabiny, co nie?
No.
Tak na pół, na pół, lewo, prawo. Basically...
Co?
Znaczy, kurwa, przód, lewo. <laughs> Nieważne.
A ze mnie się śmiał, że mówi mi prawy górny róg, a w lewy ten.
Dobra.
O, śruba.
I dalej się śmieję.
Właśnie znowu mogliśmy te klucze wziąć.
Ogólnie ja mam klucz i mam drugi klucz.
Okej, dobra.
Dobra.
Nie mogę drugiego podnieść, bo jest w drzwiach.
Ja jestem fajny.
Ale uwaga, wieżyczka jest tutaj, po lewo.
To ja mam plan.
Wieżyczka jest łopatoodporna. Pierdolnąłem ją z 8 razy i żyje.
<laughs> Okej.
O, wy żyjecie?
Okej.
Już? Tak, gdzie ty?
Jak gdzieś obok jestem i nie mam już miejsca wekułem kostkę Rubika, chodźcie tu. O. Nie musicie tędy skakać naokoło, możecie przejść jak coś.
Okej. No, spoko. Gdzie jest kostka Rubika?
Ja mam... Tu leży, ja mam full eku, mam dwa klucze i śrubę.
No.
Dobra.
Ale powiem wam, że jak usłyszałem to działko jak strzelało, to już myślałem, że po was, nie?
Dobra. Nie, to Saj robił rotate'a.
Ale nie, zobaczyłem je. Tak, robiłem rotate wokół niego i nakurwiałem, ale złe wieści, łopata nie działa na działka. Albo przynajmniej jebnąłem je 10 razy i żyło.
O, i to są backroomsy. Ty, a może backroomsy mają invisible wall?
Nie, tam nic.
Ty no.
Te nie mają.
<laughs> Te nie mają.
<laughs>
<laughs>
To bardziej invincible podłoga.
Dobra, chodźcie.
No, w sumie.
O! A nie, to gaz.
Trzeba... Cannot pull valve? Czemu nie mogę spulować valve'a?
Nie wiem. Chodź, idziemy.
Dobra.
A nie, dobra. O, to jest ten generator. To na końcu weźmiemy.
Ty.
Lidak mówił mi, że to na końcu brać zawsze trzeba.
Jak to wyrwiemy, to wywali prąd, więc będzie ciemno.
A jak to jest warte? I tak jest ciemno.
To jest dużo warte, ale...
O kurwa. Jest nie wiadomo.
O! Dobra, uwaga, to jest kolejna wieżyczka. A, wracajcie! Ej, a może jak wyciągniemy to, to się wyłączy.
Okej.
Ej, w sumie mamy latarki.
Ej, o!
To i wziął i wyciął.
Patrz, co znalazłem! Patrz, co znalazłem.
O nie.
Okay. Guys, Figus, weź to, Figus, weź to.
Co?
Chodźcie.
Spierdalamy.
Wychodzimy.
Ja nie mam miejsca!
Radiacja.
Ja nie mam miejsca.
Ozzy to ma, Ozzy to ma.
Wziąłem to, chodźcie.
Dobra.
Biegniemy. Radiacja się zwiększa.
Ale... No dobra, ale to nas nie zabije tak instant. A radiacja się zwiększa, bo prądu nie ma, nie?
Czekaj, wyjść na chwilę.
Więc... Dobra. Wyjdźmy i tak, bo...
Bo to jakby ta radiacja wydała jakby... Teraz się pojawiło, jak to wyciągnęliśmy i pokazałeś, że radiacja się zwiększa krytycznie. To ja nie wiem, czy to nie jest tak, że nie tyle wywala światło, co jakiś system podtrzymywania życia i to nas zabiło zaraz.
No... Znaczy to nas instant nie zabije z tego, co wiem, bo już parę razy jak grałem, to było tak, że wyciągaliśmy ten i dało się przeżyć.
Nie.
Z tym, że no to ma sens, no bo wyciągasz źródło zasilania, więc jak są jakieś systemy, które ograniczają radiację, no to nie działają bez prądu, nie?
Poczekajcie. O, dobra.
Dobra, tak chciałbym to odniósł.
Mhm.
Ale
Szczególnie, no, że
Dobra.
no...
zaraz piąta.
Właściwie nie wiem, czy o piątej się te moby pojawiają?
To już jesteśmy prawie na miejscu.
Nie jestem tego pewien. Możliwe, że też na różnych planetach o różnej godzinie się pojawiają, nie?
W ogóle mam wrażenie, że tu jest trochę za dużo echo. W sensie...
No, jakby nie patrzeć, jesteśmy w kanionach, więc...
Poczekajcie, bo to jest chuj ciężkie.
W sumie.
W sumie, okej, fair.
Roamujący lokust.
Dasz radę tu wskoczyć? O, rozumiem.
Jak mogę... Czekajcie. Bo zapominam, że tu się wskakuje.
Nie, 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 nie z tej strony.
A nie tu. <laughs>
Wrong hole. Czasem się zdarza najlepszym. Dobra, Figus, kładź.
No jeszcze mam jeszcze dwa klucze, nie?
Kurwa, 80 to jest warte.
Więc...
Okej, dalej nie wiemy, jaka to jest cena.
<laughs> Ej.
O, za tobą!
Co?
<laughs>
Zajebałem w mikrofon. <laughs>
O, te panele można włączać i wyłączać.
Które?
O, guys, guys, coś się zbliża.
O, dobra, spierdalamy.
Czekaj, chcę zobaczyć.
Co to za kula?
Balls of Steels. No jakieś...
A może to tylko szarańcza?
Ale to z drugiej strony statku. To musisz tam obejść naokoło.
Okej, to są szarańcze.
Dobra, chodźcie.
O hej, dobra.
Czy to jest ten dźwięk, o którym ja myślę?
Nie, ale bardzo podobny.
Ej, coś kolejnego się do nas wbija. I zaraz nam drzwi padną.
No to spierdalamy. O! Startuj ten statek!
E,
Nie. Plus jest taki, ciało Saja jest odzyskane.
Ja się tylko odwróciłem.
Myślałem, że jest po drugiej stronie. Myślałem, że to jest z tyłu statku. A nie chciałem, żeby nam padła ta bateria, jak to wejdzie.
Wiecie co jest plus? Mam miniaturkę.
<laughs>
Nie ma za co. Wszystko dla kontentu. Jest moja łopata, jest moja łopata, nic.
No, tak.
Chyba się temu potworowi nie spodobała ta muzyka.
Można zmieniać nuty?
No tak, lewym przyciskiem. Jakby wyłączasz, jak włączasz, to jest kolejna i to tam się zapętla. O, to jest cool.
Jezus, jeśli to jest single dev gra, a ta gra weszła chyba na trzecie miejsce w sprzedaży na Steamie, to ile ten chłop zarobił?
Adventure time.
Zasłużył.
No.
Zasłużył.
Plus no to jest jeszcze dopiero early access w sumie, nie?
W chuj dobra robota.
Jestem ciekaw, jak zdobyć inne kombinezony, bo jest tu definitywnie opcja change suit.
No.
Może albo nie ma jeszcze tego w grze, albo możemy gdzieś znaleźć.
No. Dobra, to...
Ale wkurwiam, że tak klikuję. Dobra, wyłącz na razie, już mnie wkurwia ta muzyka.
Właśnie, czekaj, bo otwórz tą szafę i ja chcę podliczyć, ile czego mamy. Mamy 198. No dobra, to...
A jeszcze ten radiator.
Okej, ale jednej rzeczy ta gra nie ma.
No.
Dobrze zrobionych warstw przedmiotów. Jak podejdzie do ściany, to łopata wchodzi w to. To dwa kliknięcia w Unity.
Wyślij mu liścik.
Myślę.
Landship.
Pup, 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 pup. O, zaraz będzie hazard level. O, teraz jest B.
HB. Uważajcie, bo tam był wcześniej jeszcze jakieś notki o tej planecie i nie przeczytałem wszystkiego, a przynajmniej, że jest agresywna fauna.
To zostawiłem muzykę na statku, żeby odwrócić uwagę.
<laughs>
Stupid.
Nie no, co ty no. Dopóki nas nie będzie na statku, to będzie dobrze. A że i tak musimy na niego wrócić, to będzie źle. Nie wiem.
O.
Think smart, not hard.
Dobrze myślę.
Think hard, not smart chyba.
Nie no, think... Nie, to było work smart.
To dobrze powiedziałeś, jak było, ale ja powiedziałem, jak robić, nie jak było.
<laughs>
Ale to w ogóle było, nie było think, tylko było work smart. Smart, no.
Smark.
Nie wiem.
A. O!
Smal to masz pipi.
Co? Kurwa, drzewo w betonie wyrosło.
Co?
Chodźcie.
I heard Mackas.
Tu jest coś takiego.
No przebiegłeś po metal sheetie i go nie podniosłeś.
No wiem, no powiedziałem, że jest i weź ktoś, bo ja mam łopatę, jest naszym obrońcą.
To masz i tak wolną rękę, czy tam miejsce w kieszeni, żeby wziąć. O, schody.
A on nie jest na pewno ten?
Nie, nie, nie. I
Wyglądało jak Secret Wall.
definitywnie nasi polscy budowlańcy byli w tym miejscu i postanowili również tutaj zbudować schody donikąd.
<laughs> Europalety. W przyszłość patrzę. Zechce pan machnąć pięterko, nie ma sprawy, bo drzwi już przewidziane.
Co?
To był cytat z misji Kleopatry.
Tak, w skrócie.
Ja w ogóle połowy tego, co powiedziałeś, nie zrozumiałem.
Dobra, chodźcie.
Więc jakby nie usłyszałem.
Idealnie.
O, prezent!
Gdzie jesteście, guys?
Tutaj. Za tobą. O! Co to jest?
Ej, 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 patrzcie, mam dla was prezent.
To jest mina. Uważaj!
Rumba! <laughs>
To jest mina. <laughs> Prezencik.
O.
To jest mina.
Figus, podnieś rumbę.
<laughs> To gdzieś rumbę. Chodźcie. Zostawcie rumbę. <laughs> Nie rób tak.
Kusi.
No, <laughs> zajeb jej z łopaty.
Okej, tu nie...
O, uwaga, uwaga, tam jest też, tam.
A nie, dobra.
Wrócisz, Ozzy?
Tak.
Okej. Co? O, kolejna rumba. Faktycznie.
Gdzie?
No tam, gdzie powiedziałem.
<laughs> No tam był.
To bo ja się boję, że w to wdepnę.
Kurwa, nic tu nie ma.
O!
<laughs>
<laughs>
Tam...
Stracilibyśmy łopatę przez ciebie. <laughs> Dobra, wracamy.
Gdzie wy tą drugą, tą trzecią rumbę? Tu, co?
Ozzy nie żyje. No drugą, debilu, drugą, nie trzecią. <laughs> O, udało się. Ozzy, salutuję ci właśnie. W sumie nie wiem, czy oni nas słyszy. Weź mi tu...
Czy Ozzy...
O, uwaga, rumba. No, Ozzy spadł.
Ale on coś miał przy sobie?
Nie wiem.
O,
Okej, napisał, że nas słyszy.
wentylacja. Ozzy mówił, że coś z niej może wyjść, więc ja bym stąd wyszedł.
Trochę sus.
O, tak powiem.
Dobra, to jako, że jestem prawie tobą, to chuj, to wracam.
Co?
Mamy coś w ogóle?
Tak, mam to i...
Przepraszam! Zapomniałem!
A.
O!
O!
Teraz to noś.
Byłem ciekaw, czy jak kliknę w ten prezent, to czy coś z niego coś się stanie. Myślałem, że wszedłeś plecami do drabiny po...
O.
A zresztą zobaczysz na nagraniu w sumie, co ja ci będę opisywał.
Spokojnie, nie mogłem zejść z tej drabiny. <laughs> Przez chwilę.
W ogóle to ja chciałem tylko zaznaczyć, że dzięki temu, że mnie zajebałeś z łopaty 3 razy, to ja mam mało życia.
Gdzie jest... Trzy razy ci zajebałem z łopaty.
Ale wcześniej też mi zajebałeś.
Nie.
Nie?
Ale to jak wcześniej graliśmy.
Co?
I nie, zajebałem Oziemu. Raz.
No to nie wiem, bo tak się na czerwono się tak mocno świecę, to nie wiem.
Albo dwa. Ale tobie zajebałem pierwszy raz.
Chyba że krytami walnąłeś?
Bo nie, sorry.
I don't know.
Krytyczny wpierdol za zero. Gdzie był nasz statek ogólnie, bo...
To jest bardzo dobre pytanie.
Przyznam się, że...
Wydaje mi...
Chyba gdzieś tam.
Ja nie wiem, czy myśmy w złą stronę nie poszli, szczerze mówiąc.
Nie wiem, Explorers. O!
<laughs> Takie, o, coś się dzieje, jeb.
Nawet
<laughs> Nawet nie widziałem, co nas zrobiło w ziemię się zatrzęsło.
Ja też nie widziałem.
ja właśnie, no też właśnie miałem powiedzieć, że <laughs> nawet nie wiem, co nas zabiło.
Ja takie, okej, zaraz chyba wyjdzie jakiś robal.
Ja myślałem, że taki ten olbrzym wyjdzie, bo już raz tak miałem, że na moich oczach spod ziemi wyszedł, ale...
A to był chyba jakiś czerw.
No, tak brzmiało.
Ej, co? Ej, gdzie? Czy nam wyczyściło dosłownie wszystko poza boomboxem? I kluczami?
Chyba tak.
Nie, klucze też są. A, w tym sensie, <laughs> nieważne, sorry. Ale mamy boomboxa. I straciliśmy cały dzień.
F.
Okej, czyli jednak czasem warto sprzedawać rzeczy.
No to trzeba było chyba sprzedać.
Mamy jakąś kasę, mamy kasę jakąś chociaż.
No i
To tak naprawdę potrzebne nam dwie latarki.
jeden dzień na wypełnienie kwoty.
Damy radę, stare. Bolts of Steels.
No. Kup dwie normalne latarki i tyle. <laughs> Teraz Niko robi klimat.
Nie wiem, wezmę te klucze po prostu.
Czekaj, co? Ej, bo kupiłem jedną latarkę i nagle nie miałem pieniędzy, a pokazywało, że mamy jeszcze stówę.
Czy po kupieniu, wybraniu przedmiotu wpisałeś jakąś liczbę, na przykład, nie wiem, 15?
Nie, wpisałem <laughs> potwierdź.
A, bo ogólnie jak piszesz flash, tam flashlight i tam liczbę, to możesz kupić kilka naraz, nie?
Okej. Ale w ogóle twój kolega nas zbejtował, bo była trzecia i ten czerw przyszedł.
Znaczy, wiesz co, no inaczej, no to mówię, jest niepotwierdzone info i ja bym obstawiał, że na różnych planetach o różnych porach może się to zdarzyć.
Tak, może...
A jak znam życie, to są pewnie potwory, które po prostu mogą sobie przyjść niezależnie od godziny. Pewnie też jakieś RNG na to jest. W końcu z jakiegoś powodu tych potworów tu jest tyle, nie?
No. Chuja widać.
No właśnie. A w ogóle to my wróciliśmy chyba na to sam... Nie, Marsz, to jest...
Nie, na tą leśną.
Nie, to jest inna sprawa, tam drzew nie było. Ale...
Ale kurwa chuja widać.
To dosłownie mgła tak gęsta, że można by ją kroić nożem.
I gdzie są nasze zapasy, kurwa? Gdzie wy jesteście?
Z tyłu statku.
Tutaj...
Okej.
Kurwa, możemy jakieś partikle chociaż się przebijać?
Ja pierdolę, chuja widać. No dobra, widać słońce z góry.
O kurwa.
Kurwa.
Będę szczery, wybrałem planetę z dopiskiem fogi, bo myślałem, że będzie śmiesznie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak fogi.
O!
Aha. Mhm. Dobra, ja idę na czuja.
Idę po słuchu.
Ja też.
Ja też na słuch.
Mam.
O, ma.
Pytanie, będzie 50 latarek? Mam jedną.
Ty no, ale to, ale
Ej, coś...
Dobra, prowadź.
ty...
Ej, czekajcie! Światło widać z daleka. Mamy sposób, żeby...
Czy ty chociaż kupiłeś może jakąś przeciwmgielną?
Nie. A jest coś takiego?
Nie wiem w sumie, ale w samochodzie masz światła przeciwmgielne, więc...
Jest po prostu pro.
Podnieśliście drugą latarkę, co nie?
A była druga?
A była droga?
No, były dwie. Miały być dwie.
To albo gdzieś
A nie, na
Nie
leży.
drugą nas nie było...
widziałem nigdzie.
Nieważne, na drugą przecież nas nie było stać. Nieważne, to mamy jedną.
No. Dobra, odpalaj.
Jak znajdziemy statek?
Powiem tak, z plusów i tak jesteśmy w dupie. <laughs> W ogóle to idziemy w jakimś konkretnym kierunku?
Trzeba było sprzedać. Tak, przed siebie.
Nie, a macie... <laughs> Ja idę tyłem, żeby was nie zgubić. Liczymy, że coś znajdziemy. Wow, jestem ciekaw, czy są jakieś itemy, żeby sobie radzić na fogi planetach, bo inaczej to...
Znaczy, no tam jest trochę tych rzeczy w sklepie, więc obstawiam, że pewnie są jakieś.
Skanujcie cały czas, żeby... Jest ściana.
Tak.
Dobra.
Aha. Ty, no ale to serio, ja się czuję, jakbym grał, ja się czuję, jakbym grał w You're Never Alone.
To...
In the Dark to jest chyba tam było, nie pamiętam.
<laughs> Trochę. <laughs>
Ale no autentycznie mógłbym oczy zamknąć i wyszłoby na to samo.
Tak. Nie, bo wtedy nie widziałbyś skanera, jakby zeskanowało coś.
No fair.
Najgorsze jest to, że my już nawet nie... O!
No!
Beehive mam.
O! Nie było...
Ja tego nie noszę.
Idziemy na statek. <laughs> Aha.
Gdzie?
Dobre pytanie, gdzie jest kurwa
Chyba tam.
O.
statek?
Dobra, chodźcie ze mną.
No tak.
Właśnie to masz...
Wiecie, czego mi brakuje?
Czekaj, czekaj, staj.
Brakuje mi kompasu.
O, no.
Gdzie jest Sai?
Kampi.
O.
Tutaj.
Pytanie, widzicie latarkę z daleka chyba, co nie?
Tak.
A.
<gasps> O!
No dobrze.
O! Im jesteśmy wyżej, tym jest mniejszy fog.
Ej, faktycznie widać, a tak, widać tylko co to jest z góry.
Teraz czekaj, się zgubię.
Kampis.
Jak coś tu na nas wyskoczy w tej mgle, to się zesram.
To jest duże prawdopodobieństwo.
Albo ja myślę, że większe prawdopodobieństwo jest, że my po prostu na coś wejdziemy.
<laughs> To my wyskoczymy czemuś.
Tak. Będzie takie, o, drzewo, a nie, to noga giganta.
Mam wrażenie, że mgła jest coraz większa, bo wcześniej widziałem minimalnie, teraz nie wiem, gdzie idę.
<laughs>
Jesteście tu?
Tak.
Okej.
<laughs> Lepiej kurwa świeć przed siebie. Zanim, bo tak plecami jebniesz w jakiegoś stwora.
Okay. <laughs> Ale to nic nie daje. Ja tą latarkę mam głównie po to, żebyście mnie widzieli.
Ile masz baterii na niej?
40%? Coś słyszę. Z dobrych wieści. Ej,
Tak.
Ja nie wiem, czy to takie dobre wieści.
Ej, wiecie co mogliśmy zrobić?
To szarańcze.
No.
No.
Boomboxa zostawić włączonego.
Jo.
W sumie. To
Dobry pomysł na następne rany, bo ten już przejebaliśmy.
byłby duży mózg czas.
O!
O. O.
Oho!
O.
A.
Zajebiście.
Ruchome piaski.
Właśnie miałem rozkminę, w co żeśmy wpadli w sumie.
Albo bagno.
Nie, ruchome piaski wciągnęło nas.
Wpadliśmy w chujnie. Czemu pytasz?
Do backroomsów.
Zapamiętać, na listę planet jesteśmy gotowi.
<laughs> Dobra. Się zacznie od tego.
Czyli generalnie to skończymy W kosmosie.
Możemy... Te.
A co, jak w ogóle to wygląda? Jakby jest jakaś animacja śmierci, czy...
No, zaraz zobaczysz. Znaczy zaraz.
Report to the company building to sell your scrap metal and other goods.
No w sumie można...
You have 2 days left to meet the profit quota.
Ale czekaj, bo jak mamy 0 dzień, to jest chyba ostatni dzień jakby do deadline'u, czyli mamy jeszcze w teorii czas.
You can use the terminal to route the autopilot to the company building.
Znaczy zerowy to już powinniśmy lecieć i sprzedać. Chcę się lecieć do tego.
A co jak nie polecimy?
Zobaczysz. Tylko
Czemu tutaj? Guys, może nie...
musimy wylądować i wystartować ponownie.
Tak? Okej.
Właśnie odpaliłem Moxa.
Tak, jak umierać to z boomboxem. Start ship. Gdzie boombox? Odpalaj, muzyka.
A, rozładował się.
A to... <laughs> Zaraz zginiemy.
Ale przynajmniej razem, jak debile.
Kurwa, kapitan bomba.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process.